Ślimak. Modlę się co wieczór z nadzieją, że usłyszysz mój kaleki krzyk. Zobaczysz bezbronną dziewczynkę ze starą duszą, której nikt nie uprzedził, jak ma żyć. Zamiast kompasu wręczył krzyż, cięższy niż głaz. Bolą mnie ramiona. Kulę się jak kot. Przemierzam drogę od świtu po świt. Budzik w tle dzwoni. Nie słyszę. Jestem ślimakiem. Przywitałam się z wami moim wierszem, dosyć osobistym, który jest dla mnie niezwykle ważny. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, bo widzę, że ich ostatnio sporo przybyło. Przepraszam, że się nie odzywam, ale u mnie ostatnio sporo problemów i sporo zmartwień. Niestety mam tatę bardzo chorego, który jest aktualnie w szpitalu i próbujemy mu jakoś pomóc. Jest to dla mnie sytuacja niezwykle ciężka i trudna. Cóż, żeby nie oszaleć, czytam dużo książek. Aktualnie czytam książkę pani Joanny Tekieli. Wciągnęła mnie dosyć, ale jak to będzie dalej wyglądało, to zobaczymy. Ściskam Was bardzo mocno i przepraszam, że się nie tak rzadko odzywam. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Wiecie, co macie robić. Jeżeli Wam się filmik podobał, to proszę o łapkę w górę lub o subskrypcję. A jeżeli chcecie nawiązać ze mną kontakt, to proszę o komentarz lub e-maila. Adres będziecie mieli podany na dole w opisie. Trzymajcie się ciepło. Pa!